Jak zapowiadałem, dzisiaj pokazuję kolejne propiki na miesiąc listopad, co zostało sprzedane i co zostało dodane do strategii technologicznych Tytanów, a dodatkowo pokażę też, jak ta strategia zachowywała się przez ostatnie dwa miesiące, odkąd zacząłem ją testować. Partnerem odcinka i kanału jest X T B, które trzynastego i czternastego listopada organizuje już dziesiątą edycję X T B Investing Masterclass, czyli największej bezpłatnej konferencji online dla inwestorów. Pierwszy dzień to nie lada gratka dla początkujących inwestorów, natomiast drugi będzie dla bardziej zaawansowanych. Link zostawiam Wam w opisie, więc nie wahajcie się zapisać. Zajrzyjcie, jakie będą prelekcje, bo naprawdę będzie kilka ciekawych osób. Od razu też dodam, że strategia pro picks A I, która nazywa się Technologiczni Tytani, pochodzi z narzędzia InvestingPro od investing kropka com. A wszystkie linki, między innymi ten, gdzie można podejrzeć ten portfel, znajdziecie w opisie do tego filmu, więc również możecie sobie tam zajrzeć i kliknąć. A ja oczywiście ten portfel zaktualizuję o dzisiejsze dane, jak tylko uda mi się wykonać transakcję. Oczywiście listopadowe piki będą tam widoczne dopiero trzeciego listopada, kiedy zacznie się sesja w Stanach Zjednoczonych, bo wtedy dopiero wykonam transakcję. Zacznijmy od tego, że ta strategia jest publikowana w narzędziu InvestingPro od listopada czy października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Natomiast backtesty możecie sobie przejrzeć aż od dwa tysiące trzynastego. Dla przypomnienia, dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, ja tą strategię testuję i zacząłem ją testować dwa miesiące temu we wrześniu i wyniki były następujące w tym czasie. We wrześniu stopa zwrotu to siedem procent versus trzy i dziewięć dziesiątych procent, o które wzrósł indeks S and P pięćset, natomiast w październiku ta strategia poradziła sobie nieco gorzej. Portfel technologicznych tytanów wzrósł o jeden i sześć dziesiątych procent, natomiast S and P pięćset o dwa i siedem dziesiątych procent. Jak wiecie, ja tą strategię próbuję odwzorować w stu procentach w X T B i już to tłumaczyłem, jak generalnie trzeba postępować z tymi pikami. Film na ten temat macie w prawym górnym rogu, a trzeba dokładnie zrobić jedną prostą rzecz. Kwotę inwestycji po prostu podzielić porówno między wszystkie spółki. Ja, mając na uwadze kwestie podatkowe, robię to nieco inaczej, bo po prostu nie sprzedaję wszystkiego, a ucinam niektóre pozycje, te, które muszę uciąć, i dodaję do tych, których muszę dodać. Tak, żeby mniej więcej się to zgadzało. Oczywiście były pewne problemy, bo niektórych akcji nie tylko w X T B, ale nawet w Interactive Brokers nie szło kupić jako udziały ułamkowe, więc trzeba było kupić całe akcje. Dodam też, że ja do portfela dopłaciłem trzy tysiące złotych i staram się tą kwotą obracać właśnie w taki sposób, żeby tą strategię odwzorowywać i po prostu ją przetestować, czy ona ma sens i czy A I sobie poradzi z S and P pięćset. No i patrząc na okres od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, na dzień dzisiejszy indeks S and P pięćset wzrósł do pierwszego listopada o niespełna sześć procent, Nasdaq o dziesięć i pół procent, natomiast ta strategia wygenerowała zwrot mniej więcej dziewięć procent w tym czasie, a więc udało się pobić indeks S and P pięćset. Nawet pomimo tego, że w październiku tej strategii indeksu S and P pięćset pobić się nie udało. Warto też wspomnieć, że na konto trafiła dywidenda i druga trafi również w listopadzie od spółki Texas Instruments. A teraz zobaczmy sobie to, na co chyba wszyscy najbardziej czekają, a więc zobaczmy sobie, jakie zmiany w tym portfelu nastąpią. A zmiany są następujące. Najpierw to, co z portfela wypada. Cztery spółki, które są na stracie. NetApp i trzy i trzy dziesiąte procent straty, Astra Labs cztery i siedem dziesiątych procent straty, Bill kropka com osiem i sześć dziesiątych procent straty i Fortinet aż siedemnaście i trzy dziesiąte procent straty. Oprócz tego z portfela wypadło też sześć pozycji zyskownych. Zoom i to jest dwa i trzy dziesiąte procent zysku, Skyworks trzy i jedna dziesiąta zysku, Checkpoint Software cztery i sześć dziesiątych procent, no i trzy największe zyskowne pozycje, Zscaler piętnaście i osiem dziesiątych procent, Snowflakes siedemnaście procent i najlepsza pozycja Viasat trzydzieści trzy i sześć dziesiątych procent. A więc łącznie sprzedaż dziesięciu spółek, no więc dziesięć spółek również do portfela trafia i jest to spółka A M D. Ciekawe, że po tak dużych wzrostach. Druga spółka, pozwolę sobie przeczytać ticker P I. Nie <laughs> jestem w stanie przeczytać nazwy tej spółki. Dalej mamy Canadian Solar Incorporated, dalej Ultra Cleans, Zebra, Oracle i tutaj ciekawostka, że ta spółka, jeżeli dobrze pamiętam, po wrześniowej iteracji wypadła. To znaczy we wrześniu na początku została kupiona, w październiku na początku została sprzedana z zyskiem prawie dwudziestu ośmiu procent. No i prawdopodobnie po ogłoszeniu kontraktów z OpenAI między innymi wróciła do portfela. Kolejna spółka to jest Littelfuse, dalej mamy Axcelis, potem Autodesk i na końcu SanDisk. I to, co ja teraz zrobię w poniedziałek od piętnastej trzydzieści, to przede wszystkim ustawię zlecenia, które sprzedadzą mi wszystkie te spółki, które wcześniej przeczytałem. Policzę sobie, ile mniej więcej w każdą spółkę powinienem zainwestować, żeby w każdej spółce było po tyle samo środków. Zobaczę, czy przypadkiem w tych pięciu spółkach, które zostały w portfelu, nie trzeba jakiejś przyciąć. Analogicznie te, które mają mniejszy udział, będzie trzeba do nich troszeczkę dosypać. No i na sam koniec przytoczone spółki, które trzeba dodać, po prostu do portfela dokupię na kolejny miesiąc. Dla ciekawskich w InvestingPro, konkretnie w pro picks A I, mamy kilkadziesiąt czy nawet kilkaset tych strategii i dwie nawet są na rynki polskie dla przypomnienia. Wszystkie te strategie pro picks A I są za paywallem, więc tutaj pozwolę sobie już nie pokazywać, co zmieniło się w listopadzie. Ale na polski rynek, na G P W mamy dwie strategie. Polscy liderzy Pobi Indeks W I G dwadzieścia i top polskie spółki Midcap. Jeżeli chcielibyście mieć dostęp do takich strategii, czy na przykład do sztucznej inteligencji w postaci Warrena A I, czyli takiego chatbota podłączonego w ogóle do wszystkich danych, które znajdują się w investing kropka com, to korzystając z linku w opisie macie zawsze najniższą cenę. Obecnie na subskrypcję roczną jest czterdzieści procent zniżki, na dwuletnią subskrypcję czterdzieści pięć procent zniżki, a oprócz tego korzystając z mojego kodu Finansowa T V macie jeszcze dodatkowy kilkunastoprocentowy rabat. Także dla chętnych, jeżeli ktoś ma ochotę skorzystać, to zachęcam do zapoznania się, co oferują te dwie subskrypcje. Ja tylko dodam, że w tej droższej przede wszystkim są wszystkie strategie pro picks A I i przede wszystkim więcej miesięcznie zapytań do Warrena A I, czyli do tego chatbota. A kończąc, ja staram się to odwzorowywać przede wszystkim u partnera odcinka, czyli X T B, z racji tego, że tam nie płacę prowizji za zakupy i sprzedaż. Oczywiście jest tam opłata za przewalutowanie w wysokości pół procenta, natomiast ja to przewalutowanie zrobiłem w momencie, kiedy jeszcze była promocja na darmowe przewalutowania, no i sobie tam te złotówki na dolary przewalutowałem i obecnie już nic nie płacę. A dodatkowo dodam, że bardzo ważne jest to, że tutaj będzie tych transakcji dosyć dużo, oprócz tego dochodzą też dywidendy i to może być problematyczne, jeżeli chodzi o roczne rozliczenie podatkowe. No ale tutaj też się nie ma co martwić, bo X T B zrobi to da-, za mnie, dostarczając po prostu P I D osiem C. Czego nie jestem w stanie zrobić w X T B, no to po prostu gdzieś tam dokupuję w Interactive Brokers, czyli na przykład wtedy, kiedy chociażby nie znajdę jakiejś spółki w X T B, co jeszcze do tej pory się nie zdarzyło. Czy warto korzystać z tej subskrypcji? Nie wiem. Natomiast jeżeli spojrzymy na całościowy zwrot z tego portfela technologicznych tytanów, no to praktycznie dwukrotnie przebija on indeks S and P pięćset, ale dodam, że w czasie, kiedy te piki z miesiąca na miesiąc pierwszego dnia miesiąca były publikowane i to jest ważne. A to miało miejsce od listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc już track record jakiś jest. Natomiast tak jak wspomniałem, ja przez rok, zanim cokolwiek będę robił, na pewno będę tą strategię testował. Dla mnie też by było ważne, żeby trafić w moment, kiedy będzie jakaś bessa i zobaczyć, jak wtedy po prostu algorytm sobie poradzi. A jeżeli już sobie poradzi, po tym roku będą wyniki dobre bądź bardzo dobre, no to wtedy będę poważnie rozważał zaangażowanie dużo większych środków i realizowanie w dalszym ciągu tej strategii. Na koniec dodam, że z racji tego, że są to dane, które są za paywallem, no to jeżeli doceniasz taką pracę i te informacje, to zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji i łapki w górę pod tym materiałem. Zostaw też komentarz, jeżeli tylko doceniasz moją pracę, a jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat InvestingPro, to koniecznie obejrzyj ten film, który teraz widzisz na ekranie. A my słyszymy się w tej serii już w następnym miesiącu. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!